Hej, siemanko widzowie, z tej strony Bzyku. Dzisiaj mm, będziemy kontynuować naszą serię przetrwania. E, tyle, z czego pamiętam, os- na ostatnim odcinku e, robiliśmy podłogę i zarys naszego domu. Mojego domku. <laughs> Tu mamy kamień na rob... No. I pamiętam, że jeszcze skończyło nam się drewno. Do robienia... Ty- e, do zrobienia tego, jak to się nazywało? Desek. Więc y, teraz y, pójdziemy sobie pościnać trochę drewna. To sobie zostawimy, to wytegujemy, to sobie zostawimy. I na ewentu- i ewentualnie to weźmiemy. Mm, albo okej. To to mogę sobie odstawić. I idę ścinać drzewo. Czyli, że musimy znowu zejść na dół, na sam dół. Tak przy okazji, to sobie może odłożę moje, moją zbrojkę. Tak, jakby mi się nie chciało wracać, to sobie w razie W zginę. Wezmę jeszcze raz, dwa i kilka, albo sześć, żeby było na zapas. To będzie trzy patyki, więc tu musi być dziewięć. Prosta matematyka. I tak, i teraz raz, dwa. Mhm. Moja matma teraz mnie zawiodła. Potrzebujemy czterech patyków. Aha, tak. Co ja robię? No, czyli tyle. Będzie nam raczej wystarczyło. O, kurka.
Najbardziej chciałbym ściąć takie drzewa, takie o wielkie, żeby mi się tak fajnie ścinało, tak z satysfakcją. Te mniejsze będą zostały sobie na później, żebym, żebym nie musiał latać w tam i w tam po, tą, po, po jedno drzewo. Gdy mi zabraknie na przykład na crafting albo coś tego typu. Oczywiście się postaramy nie zginąć. Yy, a tak, nie będę mógł zginąć, bo wtedy nie zbiorę, bo wtedy mi wyleci drewno, więc to się nie będzie opłacało. Hmm. Słabo. Dobra, więc zaczynamy kopać. Ja będę stosował tą samą taktykę do kopania, co robiłem w pierwszym albo drugim, pierwszym chyba odcinku o tej serii. Czyli, że jak najwyżej kopać i się tak wspinać. Ale chyba widzę, że to jest zła taktyka. Bo jak ja te, teraz tutaj wejdę. Aha, dobra. Jednak to jest zła taktyka. Tyle już wiem, że to zła taktyka. Czy tu jakieś drewno? Tego drzewa będzie naprawdę dużo drewna. <clears throat> Ale potrzebujemy jeszcze więcej niż dużo. Dobra. Odbudowujemy się. Tak będziemy kopać. Może to będzie ostatni ten. A nie. Czy tylko się trochę podbudowuję, żeby być, żeby, żeby można było robić takie schodki fajne. He, jak zwykle coś musiałem zepsuć. A to chyba będzie... O, więc nie trzeba było robić jakichś wybitnie wielkich schodów. A z tego chyba będzie mieć stak drewna. Może nawet więcej. Patrząc, że tu są jeszcze takie te...
Tu jak coś jest. Czy tutaj coś jest? Jeszcze gdzieś tu coś jest? Góra już zaczyna powoli z tego wywać się. O kurde. Ta liana tylko mnie uratowała. Tam. To okorowane drzewo. Pozbieramy sobie, żeby mi tu nie poznikało. Współ, wespnąć. O. Piękniusio. Ops. I tu jeszcze ostatnie drewienko. I to będzie na tyle z tego drzewa. I te nasze jedno okorowane <laughs> drewno. Hej. Ajajajajaj. Ale myślę, że z tego drewna będzie nam wystarczyło na pewno na, na jakąś część domku. Ale dla pewności zetnę jeszcze jedno takiej wielkości. To może te. Ale sadzonki jak najbardziej pozbieram. I te krzesz... Zombiak? Czy, czy ja tu słyszałem zombiaka? Czy mi się wydawało? Wam się tylko wydawało. Okej, to ja może sobie już pójdę. Tyle nam będzie wystarczyć. Ten las nie jest nawiedzony. <laughs> Ch- Chyba tego nie będzie słychać na nagraniu, ale wydawało mi się, że na pewno tu był zombie tam. Tam tak buczał zombie, tak chra, chra, chra. O, one tak robią, co nie? O, one, one tak robią. Na pewno tak robią. Ja owieczki nie będę zabijać. Niu, pciu, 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 pciu. Ja, i akurat dojdziemy e, na samą górę, kiedy będzie noc. Idealnie. Sobie pójdziemy do łóżeczka i będzie piękniusio. Myślę, że jeszcze nie raz będziemy schodzić na dół, ale przynajmniej to jakiś progres. I hopsiu do spanka.
A. <laughs> Nam się już przepalił, więc rzucamy nową porcję. Ja sobie zjem. I, i no trochę dużo mamy tego drewna. Więc myślę, że trzymamy tutaj trochę na zalepienie tej dziury. Przebrzydłej dziury. Która teraz zostanie... Zostanie. Ja mu-, musi-, musiałam po prostu jakiś blok tu to źle postawić. Po prostu musiałam. Przy okazji sobie dodamy jeden. <laughs> Nie będzie tak. Nie, nie, nie. No i deszcz z-, z-, zaczął lać. Super. Nie mogę. No nie. Pada deszcz. No ładnie <laughs> wygląda. Tak jakoś mi się wydaje. Ale tu miało być tak jakby na dole, czy nie? No to miało być normalnie zabudowane, a to tego tak zrobiłem, bo... A, okej. I to ma sens. Bardzo duży sens. Heee. Niekiedy życie takie jest, że się źle stawia. Tylko w moim przypadku to źle stawiam bloki. U niektórych różne rzeczy się źle stawiają. Jeszcze nie mogę. To sobie crafting też podniesiemy do, o jedną kratkę do góry. To nie będę musiał tu się męczyć już z tym. Że tu mam... Sobie ubiorę od razu. To będzie cztery wolne sloty w E Q. O, idealnie. I teraz tylko dajemy skrzyneczkę. I wszystko tu wrzucamy.
Żeby był czysty ekwipunek. Czy oprócz tego, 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 tego i tego. I myślę, że tyle będzie dobrze. Bo już się nam trochę przepaliło, więc mogę wrzucić dodatkową porcję. Bo to zawsze coś. Zawsze o troszeczkę więcej. Nie stawiaj tu bloków, gdzie nie potrzeba. A i tak, już miałem z tych, z jednego patyka zrobić pochodnie. Cztery pochodnie. Po co? Jeszcze nie. O kurde! Jak się wystraszyłem. Ty mał. Fight M M A. Zabiłem go. Jest. Właśnie po to chciałam tu dać pochodnie. Głównie chciałem oświetlić dół, ale te teraz poświetlę całe, cały teren. Wiesz, i tak ni, ni, nic nie powinno się zrespić na jednej kratce w wysokości, ale w razie W to zawsze pomaga. Przy, przynajmniej ci nie będą odwiedzały zombiaki domku. Co, czego bardzo nie lubię. Ale w ogóle mm, na dniu już się nauczyłem. W dniu piątym zabiłem pierwszego potwora. Cud, że tak długo wytrzymałem bez bitwy. <laughs> Bitewy. Ale żadnemu drewnu nie popuszczę. <clears throat> No kurde, i muszę teraz chodzić. Oj, nie wyjdę. Chyba że tu tak to zrobię. He. Chytry jestem jak. No sam nie wiem jak co. Sobie dokończymy tą podłogę. Dzisiaj dużo się wydarzyło. Może, że zdobyliśmy dodatkowy achievement. O. Bo to... Y, mhm. I z tego tu... O. Kowal własnego. No i to łowca potworów.
O, to dokończyliśmy podłogę. Przepiękna podłoga. Tylko nie wiem czemu, ale to czemu po prostu czemu ten blok tu nie został zabrany. Przecież tu ma być piękne wejście. Czy dobrze, sobie zrobię, zrobię takie hmm, coś tu mi nie pasi. Jeszcze będę musiał się wybrać do... Chyba tutaj widziałem rzekę. Tak, ale tu nie wiem, czy będzie piasek. Musiał się wybrać po piasek na okna. Kiedy nie będzie piasku, to też raczej nie będzie domku. A te drewno było mi po to, żeby zrobić piękne drzwi. Drzwi. A drzwi... Hmm. Jakbym mógł je tak ładnie postawić. O. Ładnie się otwierają. Co z tego, że nie ma ani dachu, ani, ani ścian, ale są drzwi. A drzwi są najważniejsze. Bo nie wiem, na czym one się trzymają, że się nie wywalają i można je tak obracać. O, dobra. E, to chyba będzie na tyle z dzisiejszego odcinka. To do zobaczenia, widzowie. I jutro raczej nie będzie odcinka, bo idę na szczepienie. Ale za to w soboty, w sobotę, to, tą w sobotę zrobię taki dłu-, dłuższy odcinek. Na przykład za dwadzieścia minut, dwadzieścia pięć minut max. Dobra, to kończymy już. To do zobaczenia, widzowie. Pa, pa!